Siema, witam w FIFA 20, 3 poziomy trudności, dzisiaj lecimy. Zobaczymy. Zawodowiec klasie... Siema, witam w kolejnej FIFA, tym razem odskocznia. Nie gramy sezonów, gramy FIFA 20 na trzech poziomach trudności. To będzie tak, zawodowiec, klasa światowa i legendarny. Zobaczymy, czy mi się uda wygrać jakiś mecz. Mam nadzieję, że tak. Połowa jedna będzie trwała 5 minut, żeby nie było to długie, bo będą 3 mecze, także lecimy. PSG kontra Bayern Monachium. Poziom zawodowiec. Nie powinno być za trudno, ale też nie będzie na pewno łatwo, także musimy uważnie grać. Dobrze podawać i szybko konstruować akcje. Jeśli mam, to wykorzystywać te akcje. Icardi! Aj! I teraz odebrać im piłkę, no to jest naprawdę. Tutaj nie gra człowiek, tutaj gra komputer i będzie ciężko. <laughs> Już 1-0. Oh my goodnesseczek. No i ogólnie mam tą samą koszulkę, bo nagrywam od razu po tym wcześniejszym filmie z sezonów. Właśnie ten. Dobra, trudno. 1-0. Bierzemy się, proszę Państwa, bierzemy się. Wcześniejszy mecz, w ten mecz o utrzymanie się w lidze był naprawdę... Miałem zawał, no. Czasami. <laughs> No. Nawet karetkę już wzywałem, ale mówię, no dobra. <clears throat> Przeżyję. <laughs> No w ogóle tak trudno im tu piłkę odebrać, nie? Oni tak to szybko wszystko robią. Może jednak nie grajmy tego, co? Dostanę w pierdziel po prostu w tym filmie i się skończy dzień kozaczenia w FIFA. Neymar! Piękna bramka! 2-1. Dobra, moja. No nie, no nie ma bramki. <clears throat> Pięknie. Lecimy. Neymar. Neymar. Pięknie. Icardi. No kurde. Faul. Czyżby bramka? Neymar z wolnego? Nie ma. Aaaa. Spalony. Kurczaki. Fuck, no nie udało się.
Było blisko. Dobra. Koniec pierwszej połowy. Zaczynamy drugą połowę meczu. PSG kontra Bayern Monachium. Ale jeśli nie, to żółta kartka. I dobrze, kurwa. Bernat. <clears throat> Bernat. Bernat. Ej, no serio? Co ty tam odwaliłeś, ziom? Wypuść, dobrze! Jest! 2-2 remis, proszę państwa. Lecimy z koksem. PSG, Barce, Bayern, Barce chciałem powiedzieć, bo FCB zawsze. Z FC Barceloną mi się to myli. I 2-2. Zobaczymy. Tak jest. Fani szaleją. Fani, kibice dopingują. I centra. Kurde. Troszeczkę lepiej. Dobitka i gol. A tak troszeczkę no zmarnowana okazja. Nie, dobrze. Nie, to było tak beznadziejne. Co ja odwaliłem tutaj? Co ja odpindalam? Dawaj. Pięknie. No nie! Dobrze. Dobra. Neymar przy piłce. On jest szybki. I strzeli! Naj! Dobrze. Neymar! Neymar! Ach, no, prawie 3-2 by było, prawie. Nie, bo to już jest... Jeszcze on będzie miał wygraną, bo jest 2 minuty, a on ma jeszcze okazję i tej okazji nie wykorzystuje i mamy remis. Zaczynamy dogrywkę. To już nie są minuty jak w normalnym. Ale dobra, ale dobra, Mbappe! Ale to zrąbałem, masakra. Ej, no nie, ej, no nie, ej, no nie. Nie, nie gadaj, że karny, nie, spalony. Nie, ej, no nie, musimy bronić wyniku, no bronimy to. Chłopaki, bronimy, bronimy, bronimy. Jezu, łap! Jezu, kochany, co tam się stało?
Prawie, ale mamy rożny. Rzut rożny i za chwilę pierwsza połowa dogrywki się kończy. Czyżby jeszcze pod koniec jakaś bramka? Czyżby pod koniec? Czyżby pod koniec? Niestety, nie ma. Czy uda się strzelić? Czy będą rzuty karne? Proszę Państwa, tak. Długiego meczu to ja się nie spodziewałem, ale dobra. Najważniejsze, że nie dostałem wpierdziel, ale już na klasy światowej zapewne ten wpierdziel już na mnie czeka. Nie mówiąc już nic o legendarnym. <laughs> Nie ma. Pięknie! Ach! Za mocno, za mocno! Chociaż jeszcze nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. <laughs> Co ja mówię? To miało być jakoś odwrotnie. I bramka! Jest! W ostatnich, kurde, 2 sekundach. 3-2. Wygrałem to, proszę Państwa. 3-2 dla PSG. Ostatnie sekundy w doliczonym czasie. Dosłownie 2 sekundy zostały. I zobaczmy, dobitka. I mamy bramkę. Pięknie, 3-2. I wygrywamy to spotkanie, proszę Państwa. Zawodowiec zaliczony. Zajebiście. Lecimy po klasę światową. Zaczynamy spotkanie. Bayern Monachium kontra Borussia Dortmund. Klasa światowa. Poziom Ixon. Czy to... Uuu! Faul Ixon. Robert Lewandowski. Zobaczycie, to będzie bramka. Robert Lewandowski. Czy przestrzeli, czy trafi to? Ach, było blisko. Thiago! <laughs> O fuck, ale jakby to wpadło, nie? Taka bramencja. Ja już bym mógł wyłączać <laughs> grę, nie? Jakby taka bramencjoszka wpadła, nie? Ej, no kurwa, ej, chłopaki. Dobra, pięknie. Udało się. Gramy do samego końca. Nie ma CH. Pięknie. Przesuwa się pod pole karne. I będzie... Taj, była centra, ale niestety. Kimmich. I Gnabry! Pięknie, 1-0. Wygrywam to. Czajcie bazę? Pięknie. 1-0 dla Bayernu. Bo strzeliłem jedną bramkę, a za chwilę może wpaść nawet <laughs> 10 bramek. No i mamy 1-1, zaczyna się. Biegnie. Gnabry. Pięknie, biegnij z tym. Uderz! <laughs> No dobra, ale nie tak.
Ej, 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 chłopaki, kto tu Reusa kryje? Nie! No proszę państwa, jak to się odbiło? No 2-1, no i właśnie, i mówiłem. Ale nie, to był fart akurat. To był fart, no bez kitu, jak to się odbiło, nie? Gnabry! <laughs> Oj, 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 nie, jakby to wpadło, to ja bym w ogóle... Gdzie tło za mną, to no, pogryzłbym. Jak nic. Robią, jest. Lewandowski, ależ prawie, no prawie, no. Ja to sobie żartuję. A tu Goretzka! Prawie strzela bramkę. Goretzka! Oleż by było bramka! Jezu, to słupek. Ja perlineczku, nie. Coś teraz wychodziło. Koniec pierwszej połowy. Ale nie jest źle. 2-1. Zaczynamy drugą połowę meczu. Przed Państwem ze studia komentatorskiego komentował będzie dla Państwa Dariusz Tomaszewski i Dariusz Tomaszewski. Dzień dobry, witamy z jakże emocjonującego spotkania Borussia Dortmund kontra Bayern Monachium i zobaczymy tutaj już, aj no i niestety niewykorzystana okazja Bayernu. Borussia przejmuje piłkę. Czy wykorzystają tą okazję i skontrują tą akcję? Ale co tu się stało? Spear dla Neuera. Nic się nie stało, znoselował go i mamy właśnie tutaj piękną kontrę ze strony Bayernu. Tak jest. Do Nouseli jak najbardziej. Miller z dystansu. Proszę Państwa, znowu poprzeczka. Co tu się wydarzyło? Proszę Państwa, to jest mecz nie dla mnie, bo tu wpadają wszystkie poprzeczki, wszystkie słupki, wszystko co się może wydawać głupie. Czyli właśnie, dlatego, że głupek strzela w słupek, a poprzeczka to jest, nie wiem, beczka i dlatego tak wychodzi, ale dobra, nieważne, nie gadamy głupot. Ale właśnie, prawie wpadła bramka dla Borussii Dortmund. Neuer pokazuje, gdzie wy, co wy robicie, co wy odpierdalacie, a ja mówię, gówno i lecimy dalej. Neuer pięknie wybronił tą piłkę. Neuer jest tutaj dzisiaj bohaterem tego spotkania. Broni wszystko, co się da. Broni każdą piłkę, broni każdy strzał przeciwnika. No tylko, no z wyjątkiem dwóch, bo dwie bramki wpadły, ale dobra, wybaczamy mu chłopaki, co nie? No właśnie, także lecimy. I nieważne, co się właśnie stanie, ale panie sędzio, to powinien być kurwa faul i pan się tutaj ze mną nie droczy, nie cwaniakuje mi tutaj, bo to był faul na żółtą kartkę albo na dwie czerwone, także no i tutaj spalony prawidłowo pan sędzia odgwizdał. Nie jest obiektywny.
Ach, prawie. I prawie była bramka. Także właśnie jeśli będę tak grał, to Goretzka strzeli bramkę, ale no jeszcze nie ma tej bramki, chociaż niedużo brakowało, ale zobaczymy. Jeszcze jest szansa, jeszcze wszystko przede mną, jeszcze wszystko może się wydarzyć, proszę Państwa, ale nie, no blokuję. Miało być podanie z piętki, wtedy byłoby normalnie bramkarz byłby giętki i nie wybroniłby tego strzału, a tak, teraz jest kontra i to może się skończyć bramką, ale no oczywiście się nie kończy bramką, bo piękna interwencja obrony i od razu strzał <laughs> wybroniony. Biegnę z kontrą i proszę Państwa, to jest, jak jeśli tego nie strzelę, to jestem kurwa debilem. I ooo, hu, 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 hu. Żółta kartka, proszę Państwa. I dobrze. Dla mnie? Chyba was kurwa boli łeb. Jak to jest możliwe? Dla mnie? Co ja tam zrobiłem? Nic. Ale dobra, nieważne. Ohoho! Pięknie. I tym razem mam nadzieję, że będzie, może no nie, może nie w ostatnich sekundach, ale muszę strzelić tą bramkę. Thiago, no co ty zrobiłeś? Ty jesteś jakiś, nie wiem, głupi. Musi się udać wybronić to. No dobra, 2-1 przegram, ale to nie będzie przegrana, jaka była na wcześniejszym filmie z sezonów. Koniec meczu. 2-1 dla Borussii Dortmund. Ale jak na ten poziom jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze. Tylko 2-1. Jedną bramką przegrałem. Dobra, czas na legendarny. Ostatni poziom. Rozjebie cię komputerze, nie masz szans. Dobrze, proszę Państwa, zaczynamy mecz. Polska kontra Portugalia. Tym razem mecz reprezentacji. Rewanż za Euro 2016, kiedy to właśnie ostatni raz Polska przegrała swój mecz z Portugalią i odpadła z Eurocity. Dobra, zaczynamy. Czy uda się? Oczywiście poziom legendarny, ale kurczę, zobaczymy, jak to się przełoży na grę. Czy będzie wielki problem? Czy będzie Pylik? Uuu, Bielik nie strzelił. Czy tylko udaje, proszę Państwa? Zieliński! Ależ uderzenie! Myślałem, że to wpadnie, nie? Podanie. Glik, Bednarek, Bielik. Ajajajajaj. Ale masakrycznie. No nie, no nie, no nie! Mamy 1-0.
Nieprawdopodobne, Cristiano Ronaldo strzela bramkę. No chociaż tutaj, a nie jak na Euro, kurwa, spudłował. <laughs> Dobrze, przeciąłem to, przeciąłem to, przeciąłem. Zjebałem. Jezu, jakie oni mają normalnie tutaj takie zgranie, że ja normalnie zaraz chyba zjem śniadanie. Naprawdę. Pięknie. Lewandowski! Ajajaj, dlaczego to nie wpadło? Byłoby już 2-1. Nie, no proszę państwa. Ale to musi wpaść. Aj, no niestety. Bo to bardzo dużo właśnie takich okazji mam czasami, a próbuję przechodzić. Nie wiadomo co tam kurwa triczyć, nie? Zieliński! Chyba za dużo zioła zapalił, dlatego. Wow! Szczęsny! Oleż to wybronił. Ja perleniczku, no. Koniec pierwszej połowy, proszę państwa. Ajajaj. 2-0 dla Portugalii. Lecimy. Polska, Portugalia, druga połowa spotkania. Rewanż za Euro 2016. Czas pokaże. Na razie nie wygląda to wszystko za ciekawie, bo mamy 3-0 dla Portugalii. Jest jakaś szansa. Dobrze! Zieliński! Zieliński! No ale serio? No już przy piłce. Ajajaj, dobrze. Pięknie. Na spokój. Było zagrane i perfekcyjnie. No i właśnie, jak cofam tą piłkę, to zawsze coś się spierdoli. Nie, idziemy do przodu z akcją teraz. Ach, Lewandowski! Lewandowski! Ej no! Bielik! Oles no! Bielik strzelił w bielikowy słupek, kurwa. Nie no, proszę państwa, 4-0.
81. minuta. No i tym razem Cristiano Ronaldo i jest hat-trick. Ej, no faul, kurwa! Lewandowski, musisz to trafić teraz, proszę. Nie za mocno. Leciutko! Lewandowski! <laughs> Bez szans. Pięknie! Klich! Bramka! Pięknie, chociaż honorowy! No i dobra, koniec. 4-1 dla Portugalii. No i niestety przegrana, przegrana. Ale nie było aż tak źle. 4-1 na legendarnym. 2-1 na klasie światowej i 3-2 wygrałem. Raz udało się. No dobra, fajnie było zagrać. Może pojawi się drugi taki film właśnie jeszcze raz. Jak będę miał lepszą wenę i tak dalej do tego. Aż tak strasznie nie przegrałem. W miarę jakoś to szło. No i fajnie. Także dobra, do następnego. Jak wam się podobało, to wiadomo co robić. Siema.